Dyrygent, podziwiam go, że jest w stanie całość ogarnąć. Naprawdę, to jest bardzo, bardzo trudne zadanie, jeśli chodzi o tą stronę dyrygencką. Ma dobry kontakt z nami, to przede wszystkim to jest chyba najważniejsze, że ma z nami dobry kontakt.
Jest takie piękne, że ja tak naprawdę śpiewając, dzisiaj miałam taką sytuację, że tak się wzruszyłam w pewnym momencie, że naprawdę ciężko mi było dalej śpiewać. Jest niezwykle wzruszający, szczególnie te momenty dla mnie osobiście, kiedy się śpiewa chór dziecięcy.
To już szósta edycja Polskiego Narodowego Chóru Młodzieżowego i muszę powiedzieć, że każdorazowo zachwycają mnie młodzi ludzie, uczestnicy. Cieszę się zarówno z rozwoju projektu, ale przede wszystkim z ich osobistych metamorfoz, bo pięknie jest patrzeć na tych, którzy już byli i przyjechali po raz kolejny, mają coraz większe oczekiwania, ale mają też coraz większe wymagania od samych siebie, są świetnie przygotowani. Ale równie pięknie jest patrzeć na tych, którzy są po raz pierwszy. I chociaż początki są różne, to z dnia na dzień, z próby na próbę okazuje się, że ich możliwości, ich kompetencje, a przede wszystkim ambicja i wielkie serce powodują, że bardzo szybko dołączają do poziomu tych, którzy już po raz kolejny biorą udział, a tym samym do takiego naprawdę wysokiego, profesjonalnego poziomu śpiewaka zespołowego.
Polski Narodowy Chór Młodzieżowy to przede wszystkim projekt, który pokazuje, czym jest profesjonalizm, czym jest praca na najwyższym światowym poziomie. Jest to instytucja, która wymaga od nas czegoś więcej, niż zazwyczaj spotykamy na polskich scenach. Dlatego jest to chyba jeden z najważniejszych projektów, w których brałem udział.
Był taki ogień, po prostu ta sala dawała takie możliwości i tyle energii można było włożyć w to zaśpiewanie tego utworu, że masakra. Cudownie było, cudownie.